Vraccas made us from stone to protect Girdlegard. Against orcs, ogres, and all the other beasts of Tion. We are the guardians of Girdlegard. We are the children of the Divine Smith. We are the Dwarves.
Witam Was bardzo serdecznie na tym pierwszym prologu. Zobaczymy, czy dalej, czy będziecie w ogóle zainteresowani tym tytułem. Jest to gra, która mnie osobiście bardzo się spodobała i bardzo przyjemnie mi się w nią gra, więc pomyślałem, że nagram coś takiego dla Was. Jest to w tym momencie, będziemy przechodzić samouczek. I tylko samouczek w tym odcinku pokażę. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście w ogóle tym tytułem zainteresowani, czy bylibyście zainteresowani. A tymczasem wejdźmy do rozgrywki. Środkowy przycisk myszki, tak.
Understood.
Mamy pod trójeczką. A. Się nam bohater przewrócił.
All right, come here, you!
Dobra. A.
Charge! Understood.
Mamy tutaj trzy ataki na tym konkretnym bohaterze. Potężne uderzenie, szarża i skok. Żeby użyć którejkolwiek zdolności, potrzebujemy liczbę punktów, które są tutaj, a je się ładuje tutaj, na dole. Ładuje się poza walką oraz w trakcie walki. Tutaj trzeba będzie chyba wycofać naszego bohatera, bo zaraz nam padnie. No. Przesuńcie się, no. O, jak w tym momencie nie walczy, to się trochę regeneruje, więc to jest o tyle wygodne.
And again. And stay dead.
Gandalin, a present from the workshop.
Okej. O, na to czekałem.
All right. I could do with your help. All right.
No, okej.
On my way. Ah, I'd be happy to pass on this present to the Greenskins.
No, mamy teraz bombki pod czwórką i zrobimy boom. Kabum.
That's that. All right.
Dobra. Trochę się rozpierzchli.
And again.
Ile mamy jeszcze? 15 zabić.
Charge! All right. That's that. Charge! Understood. My king, what are you doing here?
Giselbert Ironeye, the father of the Fifthling clan, has not been on the front line of battle against the creatures of Tion for many cycles. The king surveys the battlefield and the defenders with a grave expression.
We are too few.
This you know as well as he does, but there will be no reinforcements arriving. Hundreds of brave warriors lie inside the fortress dying. The illness is running rampant. It brings weakness and death.
Stay at your posts. Be as steadfast as the granite of which we are made. Nothing can break us. Vraccas is with us.
Okej, i teraz będziemy mieć dwóch bohaterów. Można ich przełączać tutaj. Ja mam jeszcze ich pod...
Yes?
Yes?
No i oczywiście aktywna pauza pod spacją. I każdy ma osobny zestaw umiejętności i osobny pasek, nie wiem, energii to nazwę.
What?
W sumie nie jestem pewien, jak to w grze jest nazwane. I on też ma swój zestaw ciosów. Tutaj jest obszar, jaki oberwą. Nasi też oberwą, aczkolwiek nigdy się w sumie nie przyglądałem, czy nasi też chyba nie dostają obrażeń.
Yes?
Dobra.
Be off with you.
Teraz muszę zabić ogry.
Here, you?
Więc
What?
uderz go.
Another one gone!
Okej, rzućmy sobie tutaj bombkę. Już mi niewiele ich zostało.
Hammer time! Yes? Come here and die!
Chodź tutaj i umrzyj. No.
For Vraccas! Come here and die!
Jak tobie idzie? Pomału. Tamtych trzeba... Tak, bohaterowie, bo postacie mogą spaść z klifu tutaj. Co jest dobrze wykorzystać. On ma tak duże rozszarpanie, uderzenie i do szybszej walki. A, czyli po prostu taki buff. Dobra. Przyznam, nie pamiętam do końca co. Dobra. I teraz trzeba zniszczyć to.
Yes?
Wszarżujmy sobie w to. Tu zrzućmy bombką. A ty atakuj tutaj.
Yes?
And stay dead!
O, widzę, tobie się naładowało.
And stay dead!
Ej, i teraz druga katapulta. I atakuj.
Yes?
Yes?
No niby naszego powalił, ale czy dostaje obrażenia? Wydaje mi się, że tak, aczkolwiek pewności nie mam.
Come here and die!
And again!
Dobra.
Another one gone!
These are the ones who attacked us in the tunnels. We suffered great losses beating them back.
Come here and I'll split you like a straw, you treacherous elf!
In his fury, the old king radiates a ferocious power that none of Sitalia's children could withstand. But the slight, willowy being sitting astride the shadow mare just grins down mockingly.
You are mistaken.
We are Alfar. We are here to destroy the elves.
All peace-loving beings here in Girdlegard are under our protection, and you cannot open the gate that has barred your path into Girdlegard since the creation of the world.
Not us, but perhaps one of your kind. This cannot be. Silence, you fool! Vraccas, forgive me for what I am about to do.
Quickly, in formation! You must hold them back until I close the gate!
Huh? Understood!
Dobra, zostało nam jeszcze jedna bombka. Ją sobie zostawię na później. Tam jeszcze jest grupka.
All right!
Aktywowane runy. No to teraz już jest kwestią czasu.
Just a moment! Not possible right now!
Widzę, jeden zleciał.
Understood!
Nie idą posiłki, a ci tam na co czekają? O, brama się zamyka. Dobrze.
Look at me. I am Sintharas, the reaper of your death. I will take your life, and the land will take your soul. Get out of my sight, pointy ears, and let me delight at the closed gate a little longer. The gate may have closed, but when you rise again from the dead by the power of the land, you will be one of us, and you will open it. Never! My soul belongs to Vraccas. No, your soul now belongs to the land, and henceforth you will belong to it forever. Now die and return. Then hand us Girdlegard.
No i mamy za sobą prolog. Teraz rozpocznie się w zasadzie właściwa rozgrywka, natomiast to, czy będziemy ją kontynuować, no to zależne jest od tego.
You're a perfectionist, Tungdil Bolifar.
I've got a reputation to uphold. If you can't rely on the metalwork of a dwarf, what can you rely on?
No to już, tak jak mówię, zostawimy sobie, jeżeli będziecie zainteresowani, na drugi odcinek. Za dziś, za teraz w każdym bądź razie chciałbym wam bardzo podziękować i dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej gierce, czy chcielibyście zobaczyć więcej, czy raczej niespecjalnie. Mówił do was Runiczny, trzymajcie się ciepło. Cześć!